Rozgość się w przestrzeni Nawi. Przed nami czytania na miesiąc wrzesień. Zapraszam do słuchania. Bliźniaku, twoje karty opowiadają historię miesiąca pełnego ruchu, decyzji i wewnętrznych przełomów. To czas, w którym nie będziesz stać w miejscu, wręcz przeciwnie. Czeka cię sporo działań, które mogą otworzyć nowe drzwi, choć czasami będzie to wymagało odwagi, a nawet zamknięcia pewnych etapów. Ten miesiąc ma w sobie intensywność, ale i obietnicę nagród, jeśli zdecydujesz się podążać za tym, co naprawdę chcesz osiągnąć. Energia ogólna to rycerz buław. Jest jak wiatr w żagle. To entuzjazm, energia, odwaga i spontaniczność. W tym miesiącu możesz poczuć silny impuls, by ruszyć naprzód, spróbować czegoś nowego lub przyspieszyć sprawy, które dotąd się wlokły. To także czas, kiedy twoja charyzma będzie działać mocniej niż zwykle. Możesz przyciągać uwagę ludzi i projekty, które rezonują z twoją energią. Ważne jednak, by nie działać tylko pod wpływem impulsu. Rycerz lubi szybko startować, ale czasem brakuje mu planu na metę. W pracy i finansach mamy pazia buław, dziewiątkę buław i króla mieczy. Paź buław to sygnał, że pojawia się coś świeżego. Nowy projekt, ciekawy pomysł, może nawet oferta, która pobudzi twoją ciekawość. To czas na naukę, eksperymentowanie i odważne sięganie po nowe rozwiązania. Dziewiątka buław pokazuje jednak, że możesz działać z pewną ostrożnością. Może to wynikać z wcześniejszych doświadczeń lub poczucia, że musisz bronić swoich granic. To dobra strategia, o ile nie zamkniesz się na realne szanse. Król Mieczy jest finałem tego sektora. Mówi o podejmowaniu decyzji w oparciu o logikę i analizę i chłodny osąd. W pracy to czas, by łączyć kreatywność z jasną strategią, a w finansach, by działać w sposób przemyślany, bez pochopnych wydatków. Relacje i związki to kapłan, dziesiątka mieczy i słońce. Jest to ciekawa sekwencja. Kapłan sugeruje, że w związkach pojawi się temat tradycji, wartości i zobowiązań. Możliwe, że będziecie omawiać ważne sprawy, które dotyczą fundamentów relacji. Dziesiątka mieczy pokazuje jednak moment zamknięcia jakiegoś trudnego rozdziału. Może to być koniec pewnego schematu, przełamanie kryzysu lub nawet zakończenie relacji, jeśli była już na krawędzi. Słońce w finale mówi, że to oczyszczenie, choć może początkowo bolesne, przyniesie ulgę, szczerość i lepszą jakość kontaktu z partnerem lub otworzy cię na coś, co naprawdę daje radość. To energia, która pokazuje, że po burzy przychodzi słońce. Dla singli karty podpowiadają śmierć, rycerza mieczy i szóstkę mieczy. Śmierć w tym rozkładzie mówi jasno. Ten miesiąc to czas transformacji w twoim podejściu do relacji. Możesz definitywnie zamknąć pewien etap, na przykład odpuścić kogoś, kto wciąż był w twoich myślach, albo zmienić to, czego szukasz w partnerze. Rycerz mieczy to nagłe działania. Możesz poznać kogoś szybko w nieoczekiwanych okolicznościach lub poczuć impuls, by zrobić pierwszy krok w kierunku, który wcześniej wydawał ci się zbyt ryzykowny.
Szóstka mieczy zamyka ten obraz spokojnym przesłaniem. Po intensywności i zmianach przychodzi czas na stabilizację emocjonalną. Możesz poczuć, że wreszcie wychodzisz z zamętu w coś bardziej klarownego. Radą na ten miesiąc jest świat. Jako rada ta karta mówi: zamknij to, co jest już domknięcia warte i świętuj swoje postępy. Ten miesiąc sprzyja finalizowaniu spraw, które ciągnęły się zbyt długo oraz robieniu przestrzeni na nowy rozdział. To także zachęta, by spojrzeć szerzej. Może to być dosłownie podróż lub działanie w szerszym kontekście, na przykład praca z ludźmi z innych miast lub krajów. A może mentalne poszerzenie horyzontów. Bliźniaku, w tym miesiącu wchodzisz w intensywny okres, w którym ruch i decyzje i zmiany będą na porządku dziennym. Energia rycerza buław daje ci motywację i odwagę, by działać, ale przypomina też o potrzebie planowania, żeby nie rozproszyć się po drodze. W pracy to czas, kiedy nowe pomysły mogą przynieść świetne efekty, o ile połączysz je z cierpliwą analizą i jasno określonym celem. W związkach możliwe są ważne rozmowy o fundamentach relacji, zakończenia trudnych etapów, a dla niektórych nawet definitywnie zamknięcia. Jednak wszystko prowadzi do słońca, czyli szczerości i większego spełnienia. Single przejdą przez proces transformacji, który może być początkiem czegoś zupełnie nowego i zdrowego, nawet jeśli zacznie się od mocnego zwrotu akcji. Rada, świat jest jasna. Domykaj to, co wymaga domknięcia i patrz odważnie w przyszłość. To miesiąc, w którym możesz zrobić krok milowy w stronę życia, które naprawdę chcesz prowadzić. Dziękuję za Twoją obecność. Jeśli chcesz wracać po więcej, zostaw suba, lajka lub komentarz. To dla mnie znak, że warto nagrywać dalej. Niech Ci się darzy.